Jak to się stało, że trafił Pan na tę fundację?
No ja, ja współpracuję z Fundacją Spełnionych Marzeń od wielu, wielu lat. Bardzo lubię Państwa Olsuchów, którzy są szefo, szefami fundacji, panią Gosię i Tomka. Mam zaszczyt też tam od dwóch lat być w, honorowym członkiem Rady Fundacji, więc też nie tylko tam, powiedzmy, odwiedzam dzieciaki, chociaż to robię najczęściej i też wspieram ich jakoś tam na inne sposoby, ja i moja małżonka.
A jak to jest dla Pana, że to jest też forma terapii, takie spotkania? Jak się Pan też z tym czuje, że...
Na pewno też trochę też, bardzo dobrze, dlatego że jeżeli tak zwyczajnie mogę spowodować, że dzieciaki są weselsze przez jakiś czas i naprawdę są uśmiechnięte, to mnie też wtedy jest troszeczkę lepiej i mam takie uczucie spełnionej misji, prawda, jakiejś bardzo poważnej, która no, daje mi wiele radości. No, potem sobie przypominam, myślę o tych dzieciakach, co po niektórych, z niektórymi miałem przez długi czas jakiś tam nawet kontakt, odwiedzały mnie tam na planie, bądź przychodzą do radia, odwiedzają czasami. No tu akurat jest trudniej o tyle, że mieszkam w Warszawie, ale jestem po raz pierwszy w Olsztynie, bardzo się cieszę, bo y, wiem, że Tomek ma miejsca, y, z którymi tam z Lublinem, też działa z Kielcami. Akurat tu jestem pierwszy raz.
Ile ma pan wcieleń, panie Szymonie?
Nie mam wcieleń dużo, ale naj, moim najbardziej ukochanym wcieleniem jest y, y, wcielenie Ojca Polskiego, y, wcielenie rodzinne, y, takiego bym powiedział y, pana, y, który leży pod kocem, obok ma żonę, dwójkę dzieci, a pod spodem pies. To jest moje ulubione wcielenie. Może nie jest tak ekstremalne, ale <laughs> bardzo fajne.
Urodzić się w Dzień Dziecka to fart.
To prawda. Chociaż powiem szczerze, że y, miałem przez to, y, jak to mówili moi koledzy, przerąbane, bo oni dostawali podwójne prezenty, prawda, i w dzień urodzin, i w dzień dziecka. Ja u mnie zawsze się to jakby no, był jeden prezent i e, rzeczywiście, aczkolwiek to był jakiś rodzaj wyjątkowości i mm, wszyscy mi przez całe życie powtarzali, może to gdzieś tam zdeterminowało mój los, bo wszyscy mówili, a pierwszy dzień dziecka to ty zawsze będziesz dzieckiem. I coś takiego się wydarzyło, że naprawdę, znaczy oczywiście oprócz y, spraw poważnych, bo potrafię zrobić, nie wiem, przelew, jak widać zresztą w reklamach, prawda, i jakieś inne rzeczy, sobie radzę z komputerem, to mimo wszystko mam tą taką naturę yy, dzieciaka, co czasami bywa zaletą, ale jak również powtarza moja żona, że czasami bywa wadą. <laughs> Pamiętam przygodę nad jeziorem Dłużek, mieliśmy przygodę z jednym harcerzem.
Bardzo czyste.
Bar- czyste jest? O, to super.
No, no, czyste. No teraz jest czyste, nie wiem, wtedy chyba bardziej.
Nad jeziorem Dłużek mieliśmy przygodę z naszym jednym z harcerzy, który yy, yy, będąc chłopcem dosyć lekkim, wsiadł do wielkiego kociołka stulitrowego i wypłynął na jezioro i nie mógł wrócić, ponieważ ten kociołek kręcił się naokoło i musieliśmy chłopaka z środka jeziora ściągać, bo on myjąc ten kociołek w środku, bo się myło piaskiem, absolutnie szorowaliśmy garnki, są te zanieczyszczenia później, które trzeba było potem usuwać, ale teraz już się to udało, ale piaskiem, sadzą szorowało się garnki.
Właśnie szorowaliście garnki nad brzegiem? Aha. Garnki.
No cholera, no przed no kara kociołka była. Najgorsza rzecz, jeżeli harcerz coś tam przewinił, To dostawał na przykład do czyszczenia pięćdziesięciolitrowy kociołek. To była po prostu do usranej, można było, to trwało czasami pół dnia, na to, że tłuszcz i szorowanie, nie, nie używało się w jeziorze detergentów, tylko piasek, masakra.
Tylko piasek. Ja też szorowałem, dlatego kolorowo
No i właśnie, nie wiem, czy harcerz chciał y, uciec do rodziny, y, nie mógł się włączyć do Wisły, prawda, popłynął na tym i musieliśmy chłopaka ściągać pontonami, bo <laughs> wypłynął w garnku, naprawdę, wiesz.
wypłynął. Ale garnek się kręci, no nie?
Słuchaj, i krzyczał, wiesz, że następnie coś ludzie biegną, że chłopak jest na środku jeziora w garnku. I, i, i takie, wiesz, wystawały uszy, oczy, on machał, rozumiesz, a ten garnek, wiesz, stulitrowy kocioł, wiesz.